I've been waiting all my life for something.
Witajcie w nowym vlogu, a raczej w haulu z Primarka. Mam ze sobą dwie reklamówki, jedna taka olbrzymia i druga mniejsza, ponieważ kupiłam najpierw to wszystko i zeszłam na dół z Primarka i zobaczyłam jeszcze dwie fajne rzeczy, tak więc musiałam stanąć w kolejce i kupić je jeszcze raz. Ale przejdźmy do tego, co kupiłam. Pierwsza rzecz to są takie bardzo fajne z Rudolfem kapcie a la skarpetki. One kosztowały tylko 3,50 chyba? Tak, 3,50. No po prostu jak je zobaczyłam, to myślę sobie, muszę je mieć na święta. Ale do tego właśnie będzie piżamka. Tu możecie się przyjrzeć. Nie będę już jej mierzyć. Odłożę ją. To jest kolor mokka. Czekajcie, włożę tutaj. Wzięłam w rozmiarze large L-kę i ona kosztowała 8 funtów i byłam naprawdę zaskoczona, że tylko 8 funtów, bo przeważnie takie polarkowe w Primarku kosztują 11-13 funtów, tak więc miło byłam zaskoczona. No i ten Rudolf, no po prostu to będzie tak pasowało na święta, w ogóle cały grudzień, no super, bardzo mi się podoba. Co tam jeszcze kupiłam? W ogóle byłam zaskoczona, że aż tyle rzeczy wybrałam. Poszłam w zasadzie po jedną rzecz, w poszukiwaniu tej jednej rzeczy. Nawet nie byłam w 100% pewna, czy ją kupię, czy nie. A wyszło, że no, kilka rzeczy mam. Kupiłam sobie płatki kosmetyczne, takie duże, owalne. One kosztowały tylko 90 p. Portfelik wzięłam czarny, on kosztował 3 funty. No jest śliczny po prostu. Tak mi się podoba. Właśnie sprawdzałam, że takie knoty i na monety, a także jest miejsce też na karty, tak więc super fajne, czarne. Ja teraz używam ten większy, ale mi się wydaje, że on jest taki bardziej na lato, ale super jest pojemny, w ogóle bardzo, bardzo lubię ten portfel. Ale wzięłam właśnie taki malutki, żeby wrzucić sobie do torebki mniejszej, ale tak sobie myślę, że mogłam jeszcze właśnie kupić taki trochę większy po prostu, bo ja jednak wolę większe portfele, no ale zobaczymy. No i tutaj przechodzimy już do ubrań. Pierwsza bluza z kapturem, nierozpinana, po prostu taki, wiecie, hoodie. I wzięłam M-kę, bo jak ja przymierzyłam tak do siebie, ona jest naprawdę dosyć duża. Tak więc wzięłam sobie taki fajny, dosyć mięsisty ten hoodie jest, z kapturem. Tutaj ma fajne takie, fajnie, fajnie jest wykończony tu. Nie wiem, czy widzicie, bo to jest czarne. Kosztował 7 funtów. Wzięłam M-kę.
Jakie tutaj są... O, takie coś. Bo tak, szukałam jakiegoś dresu i wam chyba mówiłam, że tak myślałam, że pójdę do H&M-u i tam był taki kolor bardziej róż wpadający w śliwkę, coś takiego. Może jeszcze po to pójdę, ale później sobie stwierdziłam, że jednak mam dresy, znaczy spodnie dresowe czarne i chyba jednak czarny hoodie. Zresztą ja uwielbiam czarne rzeczy. Tutaj ma też kieszeń, no ale to zaraz zobaczycie na przebitkach, jak to wygląda na mnie. Kupiłam jeszcze bluzeczkę, ona mi się bardzo spodobała, ale bałam się, że będzie trochę za mała, bo wzięłam 14 i nie wiem, czy mi po prostu tutaj się nie będą rozchodzić guziki, ale ona jest taka trochę koszulowata i bardzo podoba mi się tutaj rękawy, że ona ma tutaj gumeczkę i taki jakby, wiecie, boho styl. Tutaj jest pod piersiami właśnie odcięta i ma taką falbankę, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Niestety w Primarku nie ma jeszcze przymierzalni otwartej, więc wszystko się bierze na oko. Nie było większego rozmiaru, więc no nie wiem, zobaczymy. Wzięłam 14 i to kosztowało 11 funtów. Trochę dużo jak na Primark, ale bardzo ładny kolor, podoba mi się. Właśnie do moich czarnych takich jegginsów wydaje mi się, że będzie super, więc zaraz zobaczymy, jak to wygląda na mnie.
Kolejna rzecz to jest czapka, czapka miętowa. Jakoś bardzo chciałam mieć coś miętowego, nawet jej nie przymierzyłam. Ona kosztowała 2,5 funta, tak więc zobaczymy, jak to wygląda. Zresztą może zobaczymy teraz. Mogę przymierzyć. No super czapka, ekstra jest. Mam tutaj lusterko, mogę się spojrzeć. Świetna jest czapeczka i nawet do różowego pasuje. No oczywiście jak ja w czarnych rzeczach przeważnie chodzę, no to mi się wydaje, że to jest świetna czapka. To mi się podoba i tylko 2,5 funta. W H&M to na pewno z 5 funtów to kosztuje, jak nie więcej taka czapka. 2,5 funta, no świetna. Jestem bardzo zadowolona, na pewno sobie ją zostawię. Taka dziewczęca, nie? Napiszcie mi, czy też wam się tak wydaje. 2,5 funta, no nieźle. Kolejna rzecz to jest bluza. I to jest taka dłuższa bluza. Po prostu tak mi jakoś wpadła w oko. I jest to taka szara, może bardziej grafitowa, z napisem Optimist. I wzięłam L-kę i ona jest naprawdę duża, ale także i szeroka, tak więc nie wiem, jak ona będzie na mnie leżała. Taki szeroki rękaw. On taki, mi się wydaje, że to jest taki, wiecie, nietoperzowaty styl. I się zastanawiałam nad M-ką i L-ką. Z tym, że M-ka była... Chciałam wziąć M-kę, tylko że ona była taka jakby trochę podniszczona. I sobie myślę, nie, no nie będę brała takiej M-ki, a była tylko jedna, jedyna bluza i jedna L-ka. Wszystkie były S-ki tam. Ona kosztowała 12 funtów, tak więc no nie była tania, ale mi się wydaje, że będzie chyba idealna, taka do leginsów. Ja mam akurat na sobie czarne takie jegginsy, więc przymierzę razem z tym i zobaczymy, jak to wygląda. I właśnie szukałam czegoś takiego, żeby zakryć pupę, bo teraz przeważnie będę chodziła w leginsach i w jakichś botkach, tak więc zaraz zobaczymy, jak to na mnie wygląda. No prawie zapomniałam o jeszcze jednej torebeczce, tej mniejszej. I tam właśnie kupiłam dwie rzeczy, już wam pokazuję.
Pierwsza to jest golf, o którym marzyłam, półgolf w zasadzie. I już byłam bardzo zrezygnowana, bo nie widziałam nic fajnego. Był jeden golf, ale materiał był bardzo taki szorstki, więc myślę sobie, dobra, pójdę później do H&M-u, może tam coś będzie. Ale właśnie wracając już od kasy, znalazłam go i no zaraz zobaczymy, jak on na mnie leży. Chciałam po prostu mieć coś takiego, żeby włożyć w spodnie, na to kurteczkę albo płaszczyk. No i zobaczymy, jak ja to będę w tym wyglądać. A to kosztowało 6 funtów i wzięłam rozmiar L. Rzecz Natalce, wzięłam bluzeczkę i ona była w promocji, taka różowa z rumiankiem, tutaj z takim marszczeniem i z kokardką. I to kosztowało tylko 2 funty, przecenione z 5. Wydaje mi się, że no będzie super koszulka na lato, albo właśnie teraz pod jakiś... To jest wora, już tam parę rzeczy tylko zostało. To jest prześcieradło szare, single, to idzie do Natalki do pokoju, 90 na 200 cm, 4,5 funta to kosztowało. I to jest takie zwykłe prześcieradło, po prostu tutaj z taką gumką i to jest, mi się wydaje, najlepsze. Ale mi brakowało właśnie jednego prześcieradła, bo na jednym coś się tam przykleiło i w ogóle teraz się nie da tego odmyć, to tak wygląda, jakby była brudna plama, a to jest po prostu od kleju. Chyba taśma klejąca mi się wydaje, więc tak, potrzebowałyśmy nowe prześcieradło. Tutaj mam kilka maseczek, wzięłam takie z pandą dla mnie i dla Natalki, właśnie zrobimy sobie wieczorem. I to jest kokos i banan. I to jest nawilżająca maska. No wygląda no prześlicznie, nie mogłam przejść obok bez niej. Tutaj nawet jest na zdjęciu, jak to wygląda. I to kosztowało chyba funt 30, jeśli się nie mylę. Tu powinna być cena. Tak, funt 30. No prześliczna maseczka. Natalka zobaczy, to na pewno się zakocha. Ona ostatnio uwielbia pandę. Do tego wzięłam maseczkę, to jest podwójna, z taką tutaj zakrętką. Matcha Japanese. Kremowa maska z cannabis sativa seed oil.
Nie wiem, jak to po polsku powiedzieć, no ale zobaczymy, jak to będzie działało. Wydaje mi się, że będzie dobra. Jakaś japońska. Herbaciana. Ma oczyszczać i ujędrniać twarz. Skórę twarzy, tak więc zobaczymy. Dam Wam znać. Kupiłam sobie jeszcze taki notesik do torebki. Chyba funt czy funt 50 kosztował. Taki zwykły potrzebowałam. I do tego jeszcze wzięłam sobie do pokoju taki odświeżacz. Bardzo fajny zapach Madagascan Vanilla i patchouli. I to są jakieś saszetki właśnie do pokoju. Tak więc ja wypróbuję, jak to w ogóle będzie mi działało, czy nie będzie po prostu za mocno i dam Wam znać, ale no zapach, jak tak się wącha, naprawdę bardzo fajny, świeży, ale nie za bardzo, takim pachnie mydłem Dove <laughs> chyba. Bardzo ładny zapach, bardzo mi się podoba, tak więc zobaczymy. I to wszystko, moi kochani, mam nadzieję, że Wam się taki haul podobał. Dajcie mi znać w komentarzach, w której stylizacji wyglądałam najlepiej i czy powinnam zostawić wszystkie rzeczy, czy może coś oddać, może w czymś no, nie wyglądam za dobrze, więc dajcie mi znać w komentarzach. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w następnym. Pa!
I've been down the darkest roads and up in the clouds, but I've always felt that something's missing. That was until I found you right there in the crowd. You came into my life and started a fire. You made me feel like I could touch the sky.